Cześć!
Hej!
Witamy Was z naszego nowego studia, które jest naszą sypialnią, ale ten kadr jest nam potrzebny, bo już niedługo na tym kanale pojawią się 3 filmy, które mam nadzieję, że Wam się spodobają.
Który jest naszą sypialnią.
Ale do rzeczy. Dzisiaj o emocjach. Tak jak już ten tytuł trochę enigmatycznie brzmi, że będziemy mówić o zakazanych emocjach.
Czy w ogóle takie są? No, gdzieś tam chyba takie przekonanie pokutuje.
I chcemy dzisiaj obalić mit, że nie można czegoś czuć, że dziewczynkom, chłopcom nie wypada jakieś emocji przeżywać, ale od początku. Od początku zupełnie jak to jest, tak stereotypowo. Bo
Że dziewczyny nie mogą się denerwować, złościć i wkurzać.
znacie te hasła, złość piękności szkodzi, nie złość się.
Tak. No, bo dziewczynkom to nie wypada krzyczeć.
I wiele osób tak wychowuje swoje córki.
Lepiej stłamś swoje emocje w środku niż wyrzuć je z siebie, bo dziewczynkom to nie wypada.
Tak. A chłopcy, mężczyźni, to jest, przyjmuje się, że to jest takie niemęskie, żeby się bać, żeby się smucić, żeby płakać. I zamiast tego Chłopaki nie płaczą, właśnie.
Chłopacy nie płaczą.
Tak mówią. I zamiast tego mężczyźni wyrażają złość, bo to bardziej jest męskie według społeczeństwa, według tego, jak przyjęło nam się myśleć błędnie, że mężczyzna może się złościć, ale nie może się bać i nie może się smucić.
Taki film był nawet A kobieta nie może się denerwować, za to może płakać.
I my błędnie wyrażamy, bo to, co potrzeba naszym emocjom, po to one są nam, żebyśmy je wyrażali. Niczego więcej nie potrzeba, tylko żeby te emocje, uczucie wyrazić, czyli jakoś powiedzieć o nim, czy zamanifestować swoim czynem.
Ale takim <laughs> dobrym czymś.
Więc tak trochę pogmatwanie mamy w głowie, bo kiedy my, mężczyźni, czujemy smutek, czujemy strach, to jest naturalne i mamy do tego prawo.
I każdy.
Możemy czuć. To nie jest umniejszenie męskości, że ja boję się czegoś albo coś mnie zasmuciło. Ale kiedy to mam w sobie, te emocje, to wyrażam złość. Błędnie, zupełnie błędnie. Nie czuję złości, ale ją wyrażam. Przez ten konflikt, który powstaje w mojej głowie, nagle okazuje się, że trochę nie jestem sobą, trochę czuję się, jakbym oszukiwał, jakbym zakładał maskę. Nie czuję się bezpiecznie, nie czuję prawdy, tylko jestem fałszywy w tych relacjach, które tworzę. Więc warto wrócić do początku i wyrazić to, co naprawdę czuję, czyli wyrazić albo smutek, albo strach. I jeszcze raz podkreślmy, nie ma w tym nic złego.
Niezależnie od płci, każde emocje możemy przeżywać, możemy czuć, możemy mieć i należy je wyrażać.
I one są neutralne, nie są ani dobre, ani złe.
Tak.
Same emocje, samo czucie emocji, ono nie umniejsza naszej kobiecości, nie umniejsza mojej męskości, po prostu jest. Przeżywamy daną emocję i to jest neutralne. Już później to, co z tym robimy, czyli jak odbieramy daną emocję i co ona w nas wywołuje, jakie zachowanie, no to już na to mamy wpływ i to można ocenić moralnie jako złe albo dobre. Jeżeli się złoszczę, no to mogę w kogoś rzucić.
Nie mogę.
Znaczy, no nie mogę, no ale mam taką możliwość. To jest możliwe, żebym złapał za coś i rzucił w moją żonę albo walnął pięścią w drzwi i tak wyraził. I to już można ocenić jako albo dobre, albo złe, ale sama emocja złości nie jest niczym złym. Jeżeli powiem, że jestem zły, Karola, jestem zły, to nie jest złe, że tak powiedziałem. Mogę czuć złość. Każdy z nas ma do tego prawo. Możemy się złościć, możemy się bać, możemy się smucić.
A dziewczyny mogą właśnie się wkurzać, bo to, że kobieta powie jestem wkurzona, jestem zdenerwowana, to wcale nie odejmie jej ani kobiecości, ani piękności, ani dziewczęckości. <laughs> Czego to się mówi? Dziewczyn, kobiecości po prostu. I to jej tego nie odbierze, a pomoże wyrazić to, co siedzi w jej środku. Ja miałam bardzo długo z tym problem, żeby wyrażać swoje wkurzenie i nadal na terapii nad tym pracuję. Tu się wiąże wiele różnych rzeczy, ale po prostu tak zostało nam wpojone nie tylko przez rodziców, którym jakby nie mamy tego za złe, bo ich też tak wychowano, ale po prostu społeczeństwo nas tego uczy, że kobiety nie mogą być wkurzone, nie mogą używać wulgaryzmów, no bo jak to tak kobiecie nie przystoi powiedzieć soczyste cholera, czy coś innego.
Muszę to wypipkać chyba.
<laughs> Wypipkać.
Kochani, mamy, niezależnie od tego, czy jesteśmy mężczyzną, czy kobietą, mamy prawo do swoich emocji, możemy je wyrażać, możemy o nich mówić, możemy je przeżywać. One są nam dane po coś. Złość jest doskonałym motywatorem. Kiedy się złościmy, potrafimy dopiąć celu, potrafimy coś zrobić, zmotywować się, żeby coś zrobić.
Właśnie, bo warto jest zobaczyć na te niby takie negatywne, gdzie się takie określa, tak,
Negatywne, wiadomo, one nie są, tak jak powiedziałem, są neutralne.
te negatywne emocje, gdzie je ulokować, żeby dały nam coś dobrego. No właśnie dlatego takie to, co Maciek powiedział, że możemy je, jak wiemy, że jesteśmy wkurzeni i na przykład na mnie to nie działa, ale na Maćka to działa, że jeżeli jest wkurzony, to zamiast się wkurzać i po prostu, wiecie, tam rzucać tymi talerzami, to spiąć się i zrobić coś innego, tak.
Słuchaj, innego, kreatywnego, żeby tą złość spożytkować i tą energię, bo kiedy się złościmy, wzrasta w nas adrenalina, czyli mamy energię do tego, by coś robić, by na przykład zwiewać albo walczyć. No i można właśnie zamiast walczyć, Żeby złość nie pobudzała nas do walki, możemy ją ulokować na przykład w bieganiu. To jest też dobry przykład na wychowanie naszych dzieci, bo one też mają prawo do tego, by się złościć. Nasze dzieci, takie malutkie, mają prawo do tego, by być smutnym, by się czegoś bać.
To jest trudne.
Ale ta złość, ona nas czasami jako rodziców denerwuje. Czasami chcemy powiedzieć, ach, ty tutaj nie złość się, bądź grzeczny, bo nie dostaniesz prezentu od Mikołaja.
Uwielbiam to.
A tak naprawdę nasze dzieci mają taką emocję w sobie, mogą jej doświadczać, nie ma w tym nic złego, że dzieci się złoszczą, tylko musimy nauczyć nasze dzieci przez naszą postawę i pewne zachowania poprawnie wyrażać tę złość.
I czasami nie mamy prawa do oceny tego tak naprawdę, do oceny, czy to, o co się złości to dziecko, jest faktycznie powodem do złości i tak samo w stosunku do drugiej dorosłej osoby. Nie mam prawa powiedzieć, przesadzasz. Jeżeli on czuje złość, to on ją czuje. Niezależnie od tego, czy ja myślę, że przesadza, czy nie.
No i jako rodzice to jest duża waga tego, bo przez to my dzisiaj uważamy, że pewne rzeczy są zakazane, pewne emocje są zakazane, bo tak nam ktoś powiedział, tak nas zaprogramował, tak nas wychował. My dziś jako rodzice wychowujemy nasze dzieci, więc nie możemy zakazywać im żadnych emocji. Uczymy je wyrażać. Jeżeli jesteś zła, moja córko, Anielko na przykład, to nie bij, ale chodź poskaczemy.
To nie bij.
Albo pouderzamy rękami w bębenek i pogramy i zrobimy koncert. Albo weźmiemy plastelinę i zaczniemy ją tak ugniatać mocno, żeby...
Albo kartkę.
Albo kartkę podrzemy na 1000 kawałków.
I powiemy jej, że jesteśmy złe, że jesteśmy bardzo złe, wkurzone, bo coś tam, bo coś tam.
Ale nie wolno bić. To jest nasze zadanie, by nasze dzieci wychować, ale zanim zaczniemy to robić, bo wychowujemy też przez wzorce, przez to, jak my sami się zachowujemy, patrzmy na nasze emocje, czy faktycznie wyrażamy to, co czujemy i skończmy z tym stereotypem, że jakichś emocji chłopaki nie mogą wyrażać, a dziewczyny jakichś swoich też nie mogą.
Chłopaki nie płaczą. Będą brzydkie, bo się złoszczą.
To jest zupełna nieprawda. Chcę, żebyście, kończąc ten odcinek, to zapamiętali.
Zobaczcie, jak ja się złoszczę i co? O.
Karola nadal jest piękna.
Nie, to może był zły przykład.
Pozwólmy sobie na to, wy, mężczyźni, by być smutnymi. Nie musicie zawsze być radośni, pełni energii. Nie musicie być zawsze herosami. Pozwólcie sobie, że możecie się bać. I ogólnie pozwólmy też sobie na słabość, bo ona dotyczy naszego życia. Ona jest wpisana w to popełnianie błędów. Nie zawsze będziemy na pełnej petardzie robić wszystko to, co sobie zakładamy,
I nie zawsze będziemy uśmiechnięci od ucha do ucha.
ale zawsze możemy mieć w głowie, że chcemy po prostu być normalni. Tacy, jacy jesteśmy, jesteśmy fajni, nie musimy być idealni, jak śpiewała Arka Noego. I właśnie zgadzam się na moją niemoc, na moją słabość. Mogę taki być. Bo taka walka o to, żeby zawsze dopiąć swego, żeby zawsze działać na pełnej petardzie i robić wszystko energetycznie i najlepiej na świecie, powoduje też frustrację. Nie da się tak robić, bo później przychodzi błąd, że pomylimy się, no i zdarza się.
I będzie się jeszcze zdarzać.
Kochani, bardzo Wam dziękujemy. Dziś piątek, za tydzień święta, już mamy taki trochę świąteczny ten nastrój, ale bardzo chcemy Was zaprosić właśnie na przyszły tydzień.
Czerwony.
Bądźcie tutaj z nami, bo do końca roku chcemy opublikować jeszcze 3 filmy, które nie będą takimi, minimum 3 filmy, ale te 3 to będzie cykl pewnych listów, które wysyłamy w tym świątecznym, bożonarodzeniowym, noworocznym okresie do siebie wzajemnie, z tym, co jest w naszych sercach.
Minimum. Nie zdradzaj tyle.
Pracujemy nad tym. Mam nadzieję, że wyjdzie super, więc bądźcie z nami na tym kanale.
Pracujemy.
Jeśli jeszcze tego nie robicie, to subskrybujcie ten kanał i mam nadzieję, że
Lajkujcie, followujcie i serduszkujcie i komentujcie.
w tych filmach, które udostępnimy, nie będzie naszych takich głosów, żebyśmy mogli powiedzieć coś od siebie, więc już teraz prosimy Was, jeżeli Wam się spodobają, to puśćcie je w świat, wyślijcie jak dobre słowa, żeby kogoś też wzmocniły. Bardzo, bardzo Wam dziękujemy za dzisiejszy odcinek i nadal czekamy na Wasze pytania, bo zbieramy się do nagrywania odcinków Q&A, gdzie będziemy odpowiadali na to, co Was interesuje, więc czekamy w komentarzach.
I do zobaczenia.
Piszcie.
Pa!
Pa!